Sporty walki możecie obstawiać na stronie etoto.pl.
Etoto. Legalny polski bukmacher.
Quiz pod napięciem do tej pory porażał kibiców w świecie piłkarskim. Pozytywną energią,
Witamy, witamy!
Witajcie wszyscy kibice z Polski.
Poczuciem humoru. No, a to nie mogę iść na łatwiznę, ja muszę cały czas...
Klasa!
Ale poczekajcie, poczekajcie. Ale
Trudnymi pytaniami.
Kim jestem?
Jako trener nigdy nie zdobyłem mistrzostwa swojego kraju.
Olbrzymią merytoryką.
Czyli odpowiedź ostateczna brzmi:
Werder i Hoffenheim.
Ale za niewiedzę karcił bezlitośnie.
Sprawdza komputer.
A więc...
Bezduszny komputer poszerza swoje pole rażenia. Teraz prąd pójdzie w pięści. Na jego celowniku znaleźli się eksperci pięściarscy.
Drużyna panów w koszulach Grzegorz Proksa i Janusz Pindera. Wzięli na siebie ciężar odpowiedzialności i rywalizacji z zespołem t-shirtowców.
Rudych
Czy wiedza ekspertów pięściarskich będzie porażająca?
Super półśrednia, półśrednia, to jest druga.
Nasza odpowiedź to Jerry Cooney.
Komputer, proszę bardzo. Brawo.
Jest!
Czy ty prawo ciosów nie zadawałeś?
Właśnie dlatego była szybsza.
Czy też będą co chwila dotkliwie rażeni?
Aj, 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 aj. Ale mój nie działa ewidentnie, bo stuka mi ciągle.
Ja muszę powiedzieć, że mam doświadczenie, byłem w familiadzie kiedyś, ja więc naciskanie tych grzybków mam po prostu opanowane do
polega.
Jaki temat w familiadzie?
perfekcji.
Nerwy.
Możemy prosić o ten punkt już za to, bo to jest...
Pięściarski quiz pod napięciem wchodzi do gry.
Jak brzmi jego pełne...
Ej, no ja byłem pierwszy ewidentnie, sorry.
Proszę Państwa, ten wspaniały puchar po raz pierwszy zostaje wręczony w quizie pod napięciem pięściarskim.
Premiera w najbliższy poniedziałek o godzinie 18:00.